Nie, nieważne. Ja siemanko, z tej strony Szwagier Kamiński. Dzisiaj nagramy odcinek, jak dodać link do odcinka. Tak. Kolegi tu nie ma. O, musiałem się z kolegą rozłączyć. No i dobra. Nie przedłużam. Zaczynamy. Najpierw musicie stworzyć jakiś film. Z tego, co pamiętam. No i jeśli chcecie taki link mieć, to musicie nagrać odcinek. Później, jak go przetworzycie i wszystko, to musicie zrobić takie coś, że musicie udostępnić ten link i macie takie coś później jak skopiuj link czy skopiuj do schowka, coś takiego. I później wam, jak klikniecie w opis, to wam to wszystko się pokaże. I wstawiacie link, klikacie w ten link, przesyłacie, no i jest link. Ja wam to pokażę. Ja już mam taki jeden odcinek. No oczywiście nie będziemy oglądać moich filmików, to jest nowe intro. O. No i na przykład ja tu dałem link do apki, czyli do tej aplikacji. Możecie też wbić w ten link. No i to koniec odcinka teraz. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli to Wam nie pomogło, to ja dam Wam linki do takich bardziej pomocniejszych filmików. Więc cześć!